Dzień dobry, witam serdecznie w mojej cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto Bounty. Jest to ciasto z dużą ilością masy kokosowej, z czekoladą na kakaowym biszkopcie, do którego dodałam jeszcze trochę oleju, aby był bardziej wilgotny i gęstszy. Ciasto polecam, jest naprawdę pyszne, moim domownikom bardzo smakowało. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Zaczniemy od przygotowania biszkoptu. Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy. Dodajemy cukier i ubijamy, aż masa stanie się gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i jeszcze przez chwilę miksujemy na jasny krem. Do mąki dodajemy kakao, proszek do pieczenia i mieszamy. Do piany z jajek dodajemy olej i krótko mieszamy szpatułką. Przesiewamy mąkę z kakao i dokładnie mieszamy do połączenia składników. Nie należy mieszać zbyt długo. Ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównujemy i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 160 stopniach na funkcji termoobieg przez około 30 minut. Po wyjęciu z piekarnika biszkopt odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Ostygnięty biszkopt ostrożnie wyciągamy z blaszki, ściągamy papier do pieczenia, papier wkładamy z powrotem do blaszki. Z wierzchu odcinamy przypieczoną skórkę i biszkopt wkładamy z powrotem do blaszki. Składniki do nasączenia mieszamy i nasączamy biszkopt w blaszce.
Przygotujemy teraz masę kokosową. Do rondelka wlewamy 600 ml mleka, dodajemy cukier, cukier wanilinowy i wiórki kokosowe. Krótko mieszamy i podgrzewamy, aż masa się zagotuje. Należy uważać, aby masy nie przypalić. Masę od czasu do czasu mieszamy. Gdy masa się zagotuje, zmniejszamy ogień na najmniejszy i trzymamy ją na małym ogniu, mieszając przez około 10-12 minut, aż zgęstnieje. Dodajemy pokrojone masło i mieszamy, aż masło się roztopi. Znów masę gotujemy. Budyń wsypujemy do miseczki, dodajemy pozostałe mleko i mieszamy. Tak rozmieszany budyń dodajemy do gotującej się masy kokosowej i znów gotujemy. Gdy masa się zagotuje, trzymamy ją na małym ogniu przez około 1 minutę. Cały czas mieszamy. Powstanie dosyć gęsty kokosowy krem. W konsystencji będzie przypominał owsiankę albo kaszkę. Gorący kokosowy krem wykładamy na przygotowany biszkopt i wyrównujemy. Masę odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Polewa czekoladowa. Śmietankę przekładamy do rondelka i gotujemy. Zalewamy połamaną czekoladę. Odstawiamy na około 30 sekund i po tym czasie mieszamy, aż czekolada całkowicie się roztopi. Powstanie gładki czekoladowy krem. Polewę wylewamy na wierzch ciasta i wyrównujemy. Posypujemy wiórkami kokosowymi i wstawiamy do lodówki na całą noc. Składniki muszą się przegryźć.
Schłodzone ciasto możemy wyjąć z blaszki. Polewa czekoladowa może przykleić się do papieru, więc pomożemy sobie nożem. Nożem oddzielamy polewę czekoladową od papieru. I nasze pyszne kokosowe ciasto z polewą czekoladową jest już gotowe. Jest bardzo wilgotne, aromatyczne, mocno kokosowe. Polecam! Porcję ciasta ozdobiłam jeszcze pokrojonym batonikiem Bounty.
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.